Jeżeli chodzi o sprawność fizyczną ciała albo jego przebudowę, z jednej strony, jeżeli człowiek nic nie robi, a rzeczywistości, w rzeczywistości przechodząc na inedię, nie zmuszając się, tylko naturalnie potrafi przejść, to ciało jego powraca do stanu naturalnego, czyli jego masa zaczyna się regulować. Jeżeli jest za niska, to się podnosi, jeżeli jest za wysoka, to opada. Natomiast jeżeli człowiek chce zmieniać coś chociażby w swojej muskulaturze, to ma takie same możliwości, właściwie ma dużo większe możliwości, jak w czasie, kiedy normalnie się odżywiał. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany budową, zwiększaniem muskulatury ciała, no to wtedy może ćwiczyć. I ciekawą rzeczą, którą ja zainteresowałem się i na sobie sprawdziłem, było to, że sprawność fizyczna bardzo wzrasta. Wytrzymałość też bardzo wzrasta. Tak było w moim przypadku. Więc ja na przykład mogłem biec bez zadyszki, praktycznie bez zatrzymania. Jak zacząłem biec, biegłem, biegłem, biegłem w upale, mało, że się prawie, że nie pociłem, to jeszcze nie czułem najmniejszego zmęczenia i nie czułem zadyszki. Po kilkudziesięciu minutach biegów w końcu stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo niczego więcej sobie nie udowodnię. Więc wyobrażam sobie, że gdybym zaczął robić inne ćwiczenia, podobnie było z pływaniem, że mogłem płynąć, płynąć, płynąć i jeżeli zbyt intensywnie nie płynąłem, to nie czułem zmęczenia. Więc wyobrażam sobie, gdybym zaczął się zajmować rozwojem mięśni, kulturystyką na przykład, że, i, że potrafiłbym to zrobić, tylko nie mam porównania, jak szybko by to się odbywało. Natomiast czuję, że te mięśnie byłyby budowane w sposób bardziej solidny, trwały, one byłyby silniejsze, bardziej masywne w postaci zbudowane z materiału, który jednak różniłby się od tego materiału, mimo że to ten sam mięsień, człowieka, który zbudował mięśnie normalnie się odżywiając. Przypuszczam, że ten, który zbudował mięśnie, powiększył masę mięśni poprzez ćwiczenia kulturystyczne, będąc inedykiem, będzie miał te silniejsze, te mięśnie dużo silniejsze. Ja tych doświadczeń na sobie nie robiłem, bo mnie to nie interesowało, więc mogę jedynie powiedzieć to, co czuję albo się domyślam. Natomiast w moim przypadku nie wiem, jakby to funkcjonowało.